Panie Łukaszu, samopoczucie
Dobre <clears throat> zabiegi pani Angeliki pomogły mi wyeliminować lęki. Lepsze samopoczucie jest. Ogólnie lepiej się dobrze czuję.
i podczas terapii zabiegów, czy odczuwa Pan energię w ciele?
Tak, odczuwam.
Tak, i to jest nasz kluczowy atut. Wtedy, kiedy ja łączę różne terapie, my odczuwamy energię w ciele. My aktywujemy każdy narząd, biorytm, to umiejętności bioenergoterapii, umiejętności medycyny i możliwości, które może bioenergoterapeuta korzystać dla leczenia, dla profilaktyki zdrowia podczas różnych dolegliwościach zdrowotnych, chociażby nerwica, pobudliwość, bóle różnych narządów i dużo więcej. To, co dotyczy bioenergoterapii podstawowej, jeszcze są w naszym ciele bardzo dużo punktów, których ja odblokowywuję. Gdzie żyje lęk, gdzie żyje negatywna myśl, pamięć, czy na głowie, czy w ciele, posiadając tak samo wiedzę, poszerzając ją dla nas wszystkich, dla medycyny, która jest początkiem tak naprawdę zdrowia, energia. Dziękuję bardzo.